Witam wszystkich. Dzisiaj tak bardziej na luzie, ponieważ mówiłem wam, że jednak nie będę już siadał w tym sezonie na motocykl, ale jednak stało się inaczej i siadłem na niego, gdyż skusiła mnie ta ładna pogoda. To znaczy, może nie wiem, jak to będzie wyglądać na kamerze, ale tak to jest całkiem, całkiem przyjemnie. I postanowiłem, z racji, że trzeba przygotować motocykl do zimy, muszę zatankować, to znaczy muszę. Dobrze jest dotankować go sobie do pełna, wtedy nam się rdza w baku nie będzie zbierać. I też jadę to zrobić właśnie w tym momencie. Ciekawe mnie tylko, czy będę miał jakąś kontrolę, gdyż zaczęła się akcja znicz. Zobaczymy. A więc tak. Mówiłem wam, że nie siądę już w tym roku na motocykl ze względów zdrowotnych. No i tu powiem wam, że w grę wchodziły dwie sprawy. Sprawa taka, że byłem przeziębiony i cały tydzień siedziałem w domu. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, że kiedyś mocno oberwałem w kolano właśnie na rowerze i jest teraz, jak to wam powytłumaczyć? Jest nim ok, chyba że tam bardzo je nadwyrężę, albo nie jest ok, gdy je przemrożę. Takie chłodniejsze dni właśnie jak pojeżdżę, to już się robi niefajnie i zaczyna troszkę boleć. Dlatego nie chcę jeździć, ponieważ no boli, no jednak po jednej takiej przejażdżce kolano potrafi mnie boleć 3-4 dni i to tak w miarę możliwości idzie wytrzymać, no ale wiecie, o zdrowie trzeba dbać, dlatego nie lubię jeździć w takie chłodne dni. Ech. No i co oprócz tego bym chciał wam powiedzieć? No chciałbym wam powiedzieć, że w tym motovlogu chciałbym podsumować, to znaczy podsumować, no powiedzieć, co mnie bolało w sezonie 2015, jakie plany na 2016 i co z Hondą.
A więc tak, z sezonu 2015 nie jestem zadowolony, gdyż zaczął się on dla mnie bardzo dobrze, ale niekoniecznie trwał potem dobrze i skończył się dobrze. Zaczął się dobrze dlatego, że miałem w planach nagrać w końcu tego pierwszego motovloga, co mi się udało. Nagrałem go, później nagrałem jeszcze kilka i myślałem, że w wakacje ponagrywam sobie tych motovlogów na tyle, że będę mógł mieć je i na zimę, i na już później gorsze dni, gdy nie będę mógł jeździć po wakacjach i będę miał mniej czasu. To powiem wam, że wtedy się zaczęło psuć, ponieważ zaczęły się wakacje. Pierwszego dnia wakacji uszkodziłem sobie kostkę, a potem miałem problemy z brzuszkiem, że się tak wyrażę. No i niestety też za bardzo nie mogłem jeździć. To znaczy jeździć to na upartego bym mógł, ale co to za jazda jadąc na motocyklu i zwijając się z bólu? Nie, nie bardzo, także wiecie. Wolałem nie jeździć, a i dla własnego bezpieczeństwa, bo niby tu mnie bolał tylko brzuch, ale nie wiadomo, co się mogło stać. Miałem w planach odwiedzić kilka ciekawych miejsc i porobić ogólnie dużo nagrywek z Dawidem, tym od R6. A i tak wypadło, że on nie mógł za bardzo jeździć i tak wypadło, że ja za bardzo nie mogłem jeździć. No i nie ponagrywało się nic ciekawego. Później po wakacjach taki był lepszy trochę czas, bo też coś tam nagrałem, coś rzuciłem. No i teraz jeszcze w ten trochę chłodnawy, ale przyjemny dzień coś się staram dla was nagrać. Powiem wam, że renówka pokazywała 5 stopni, jak jechaliśmy z Kielc tutaj do dziadków, więc obstawiam, że jest te 5 stopni, ponieważ zawsze dobrze wskazywał ten termometr tam w tym samochodzie. I jedyną część ciała, w jaką jest mi zimno, to broda, gdyż zgubiłem moją kominiarkę, ale jestem bez, nie będzie chyba, nie wiem, czy to będzie widać, ale jestem bez rękawniku i trochę go tam wcisnąłem pod kask, bo pewnie gdybym nie miał go, to by i byłoby mi zimno i tu w ciało, i całkowicie w brodę. Najgorsze jest to, że paruje mi szybka bardzo i bardzo mnie to denerwuje. Jeszcze w dodatku mam katar, to już w ogóle powiem wam, że jest Meksyk. Ale no, taką miałem ochotę, trzeba się przejechać, to trzeba i już. Kolano już mnie zaczyna boleć i coś tak czuję, że będzie bolało. A i znowu.
Poczekajcie, zatankuję sobie i wracam do was. Dobra, to mamy zatankowane. Jeszcze będzie trzeba kupić do bańki przy okazji, jak kiedyś będę, żeby naprawdę było dolane do pełna, bo teraz trochę się wyjeździ. A więc tak, teraz wam powiem co z Hanią. Nie jest źle. Po tym sezonie, który dla mnie był nieudany, że tak powiem, i dobrze o tym wiecie, są do roboty tak. Klocki na tyle, to nie problem. Rozrusznik po raz drugi, jak widzieliście, bo nie wiem, czy ten kawałek wstawię, jak odpalałem na popych, <laughs> ale raczej zobaczę. No to tak, rozrusznik, klocki na tył. Trzeba będzie doprowadzić trochę sprzęgło też do stanu użytkowego, bo linka nie jest ustawiona tak, jak się należy. To znaczy, nie jest ustawiona tak, jakby mi się podobało. No i co? Wymienić olej w skrzyni biegów. I to by było na tyle na razie. No więcej nie ma, nie ma nic do zrobienia przy niej, więc ja się tam nie martwię. Te przyszły sezon trzeba przelatać. Potem trzeba zrzucić cylinder, zajrzeć tam do niego. Jak nie wiem, czy jest Nikasil, czy jest tuleja. Jak będzie Nikasil i będzie się go dawało uratować jeszcze, to wrzucimy, to go zrobimy honowanie i będzie wrzucony. A jak nie, to będzie wrzucona tuleja. Dobierzemy nowy tłok i będziemy latać. Przygody z układem wydechowym, jak wiecie, miałem w wakacje. Zostały na razie zażegnane, zobaczymy jak tam dalej. Motocykl ma swoje lata, ale nie narzekam też. No kurczę, jak widzę, jak niektórzy dwa razy do roku robią remont czy coś, to naprawdę płakać mi się chce. A u mnie jest wszystko git. Także odpukać jest dobrze. Jestem zadowolony z Hondy. Jestem zadowolony z Hondy. Akcja znicz nas chyba mijała. Także <laughs> no. Jakie plany na przyszły sezon? Ciężko kurczę powiedzieć, no. Nie będę nic planował, bo wiecie jak to jest z planami. Właśnie tak pisałem sobie z Dawidem i dogadaliśmy się, że mamy nic nie planować, wszystko będzie na spontanie.
Na pewno bym chciał trochę pozwiedzać. Na pewno chciałbym spotkać się z kilkoma innymi motovlogerami oraz <laughs> sorry, z Zachariaszem Lewandowskim, ponieważ jest to chyba jeden z moich pierwszych fanów, nie licząc mojej kochanej dziewczyny. Także pozdrawiam go i obiecałem też pozdrowić kolegę z klasy Maćka. Także Maciek, ciebie też pozdrawiam. No i co? Chciałbym jeszcze podziękować Adamowi z Adam Motovlog za to, że spotkał się z moją dziewczyną Kingą. Dał dla nas naklejki oraz autograf. Bardzo się cieszę z tego powodu. Może ja coś pomyślę nad jakimiś naklejkami. Może teraz Adam dostanie ode mnie naklejki oraz autograf. Zobaczymy wszystko, jak się to będzie w przyszłym sezonie toczyło. Mam nadzieję, że wszystko w porządku będzie. I zaczniemy go w miarę wcześnie, chociaż ja to czekam zawsze do takiego pierwszego porządnego deszczu, żeby ten syf, to całe gówno za przeproszeniem, zmył z asfaltu, bo no nienawidzę czegoś takiego, żebym ja jechał i musiał uważać, bo tu jest to na piachu po zimie czy coś. Nie, nie, nie ma czegoś takiego. Czekam, aż wszystko będzie zmyte i dopiero wtedy jeżdżę. Mogę się ewentualnie troszkę przejechać, żeby Honda się rozgrzała, nie zastała się tak po zimie. No i co, w sumie tyle. A jeszcze chciałbym wam opowiedzieć... O, goni mnie jakiś skuterek. Pewnie mnie wyprzedzi, jadę powoli, gdyż jest mi zimno, a on ma fajną szybę z przodu. No. Jemu musi być ciepło. <laughs> No to tak. Chciałbym jeszcze powiedzieć tak plus minus, jak ja przygotowuję swój motocykl do zimowania. Także warto wyjąć akumulator, żeby nie był na tych siarczystych mrozach. Wstawcie go sobie do piwnicy, do domu. Kurczę, ja na przykład, gdy miałem streeta, wkładałem akumulator do kanału normalnego w garażu. Powiem wam, że tam w kanale jest na pewno cieplej niż tak ogólnie na powierzchni całego garażu. I nie, ten akumulator nie dostanie tak w dupę. Czynnością, jaką wykonuję do przygotowania motocykla do zimowania, jest wyczyszczenie i nasmarowanie łańcucha, ponieważ przez całą zimę to ten brud tam na tym łańcuchu, który zgromadziliśmy w ciągu sezonu, no tak się jakby przyschnie bardzo i ciężko go jest wymyć. A można sobie wziąć pędzeleczek, naftę, kawałek kartoniku i żeby zabezpieczyć motocykl, żeby go nie ochlapać oraz żeby nie zachlapać też powierzchni, na której będzie stał motocykl, bo wiadomo, że nafta jednak będzie wnosiła swój zapach z butami do naszego domu. Się brzydko pachnieć. No i także tak, wyjmuję akumulator, czyszczę i smaruję na nowo łańcuch, na świeżo. I co jeszcze robię? W sumie wiecie, to chyba tyle, nic więcej nie robię. Po prostu odstawiam motocykl i jak tylko włożę rozrusznik, to od razu postaram się go odpalić, żeby sobie pochodził kilka chwil. A gdy będzie trochę zimno, ale nie będzie tak śniegu, nie będzie jakiegoś lodu, to na jedynce powoli się przejadę kawałek, założę normalnie kurtkę, rękawiczki, czapkę. I naprawdę jadąc te 5 na godzinę na jedynce, to nie przemarzniecie tak bardzo specjalnie, tak jakbyście mieli iść, a motocykl się trochę przepali, zagrzeje i zawsze to inaczej, gdy on złapie trochę tej temperatury. No i co, moi kochani, to chyba tyle. Życzę wam miłego sezonu zimowego, żeby jak najszybciej zleciał i żebyśmy jak najszybciej wszyscy zdrowi, bezpieczni, z naszymi maszynami powrócili na trasy. Trzymajcie się, hej!